Hej, hej! Witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek z serii pokoleniowej. Witam Was akurat naszym Romeo, który tutaj programuje, a przynajmniej się stara programować. A tutaj gdzieś Lilka nasza jest. Lilka, Lilka, gdzie ty jesteś? O! Tu jest Lilka, już brzuszek jest duży. I troszeczkę dla niej wydłużyłam ten okres w ciąży. No ale zrobiłam to jakby na innej rozgrywce, aby no nie zobaczyć tej e, płci. Ojoj, biedna. E, no mamy do trzeciego, dwa dni. Bo tak to już ona by możliwe, że w ogóle rodziła, ale no nie chciała, no nie chciałam, żeby tak to szybko <laughs> poszło, e, więc no mamy chwilkę czasu, żeby się przygotować na te rzeczy, na ten poród jej. No w mieszkaniu nie ma za bardzo dużo miejsca. No tutaj jakoś będzie trzeba dla tego dzieciaczka miejsce zrobić. Okej, i ty już idziesz do pracy. Okej, to już nie czyść i, i on musi tutaj programować, ty idziesz do pracy. No więc co się urodzi, to nie wiem, ale kolejne pokolenie to jest takie mm, rodzinne, że tam trzeba mieć czwórkę dzieci. A co tam jeszcze trzeba takiego? No ale chodzi o gotowanie, więc nie wiem, czy nie lepiej byłoby kobiety, znaczy no mieć simki niż sima, ale w sumie to też trochę tak jakby stereotypowo jest, więc no nie wiem, może po prostu tak zostawię, że co ma być, no to będzie i tyle. Najwyżej to mężczyzna będzie gotował, się <laughs> opiekował i ogarniał te rzeczy. No też tak może być. No i wtedy by trzeba było e, no na pewno się wyprowadzić z mieszkanka. Raczej do jakiejś, e, do jakiejś wsi to może nie, bo nie wiem, czy nie będzie akurat jakiś dodatek a propos tego. W sensie no jakiś tam etap, więc chyba bez sensu. No raczej myślę, że to będzie, no nie wiem, może San Sequoia, czy, czy jakiś taki dom po prostu w jakimś otoczeniu. Dobra, to ty leć do pracy. Pewnie i tak nie... O, ukończyłeś, więc spoko. Dobrze, że ci się udało to zrobić. O, Lilka wróciła. Jak ty, Lilka, się czujesz? No, nie najgorzej. Weź może sobie prysznic. Mam jakieś zasypione tutaj rzeczy w lodówce, więc też to ogarniesz. Musisz naprawdę... Musiałaś naprawdę to zrobić. I nadal nie jestem przekonana co do tych włosów Lilki. Chyba po prostu wrócę do tych krótkich, tak jak ona miała, bo... No, jakoś chyba najbardziej ona mi w tych krótkich odpowiada.
A ile ty masz już tego malowania? Malowanie na ósmym, a charyzmę na piątym, bo jeszcze charyzmę trzeba mieć na dziesiątym levelu.
Yasmi's Cloiva.
I nie wiem, co z tymi mu wesprzyj proces z dodatkiem, bo co jakoś...
Uparim Bajin. Oben Slef. Sluckum Kenkuya.
No to my niby mieszkamy w centrum sztuki, więc nie wiem, jak to faktycznie zrobić.
Liptopa Minoi. <laughs> Bernard.
Chyba tutaj są te murale, które by trzeba było zrobić, tylko ona jak jest w ciąży, to nie bardzo jest w stanie, tak myślę, bo no spada dla niej szybko ten pęcherz, głód, więc...
Hey Bonkaro. Sambisi Wesabu. Balafoy Camus. Awavine. Valpin Arbol. Fimpi Von T.
No i tutaj jest ta luka, no bo jak to się psuje, to potem no, trzeba jakoś to kombinować, więc z tej strony już to zostawiam, bo tu często się coś psuje, <laughs> więc, więc co się dziwić.
Benefi. Ishi Abini. Arbodi Moifel. Afyoba Frolis. Whitney. Wafata Prita Gorpina. Uparim Bajin.
Możesz poprawić jakąś umiejętność.
Wabahe Soche.
O, wrócił. O, i dostał awans.
Parsagop Cueva.
Okej.
Frolis Tenquil.
Okay. To fajnie, że dostałeś awans.
Deroy. Aboy.
A czy ty możesz to sprzątnąć?
Arbodi Moifel. Afyoba Frolis.
Skorzystać.
Whitney. Bekanoi Mifwa. Noi Ospa Hello.
O, właśnie on tutaj ma, więc to...
Wabahe Sochim.
Aha, wygasa.
Gibbs. Taringa Yambala Yibs.
No nikt nie chce od ciebie kupować.
Quexinos. Espinoff Lenfa.
No jeszcze raz możemy wstawić to.
Umbik Von Su. Lamouche.
Czy wystawić.
Saga Cocaine.
No tutaj się pojawiło, że on chce się z nią zaręczyć, więc jak najbardziej.
Arbor. Fimpi Von T. Benefi.
Myślę, że no nawet wypadałoby, żeby to był on, bo ona już tego nie ma właśnie.
Ishi Abini. Ah. Winu in a pleb Sharuna Chorg.
Więc on się dla niej oświadczy, ale kiedy?
Nipatino Shimmer. Saga Alamein.
No nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Miaksa Wibisu Shazzle.
Gorpina.
Idź ogarniaj.
Limla. Zator.
Jeszcze to byś musiał wytrzeć i chyba ty.
Yaba Arbinoy.
Uparim Bajin. Obin Slef.
Nie, nie chcemy do ciebie iść. Aha, i podasz może coś.
Arbofolis. Whitney.
Eee, może onigiri może
Shoot.
Espinoff Lenfa.
być.
Umbik Kisapay Bomkaro.
I co ty musisz?
Velpin Arbo.
Aha, twoje umiejętności wszystkie ulepszyć.
Fimpi Batista Gaboot. Saga Alamein. Harfin Quex.
A jak ty się czujesz?
Bonsha Winu in a prep.
No tak średnio. To ty nie będziesz musiała już gotować.
Carzini Quex. Whipaloi Oxnoy. Suflo Bobis.
Tylko ty sobie skorzystasz.
Wabish Limla. Hebony Yikla. Espinoff Lenfa. Umbik Lampina Unike.
Dobra, może na razie już zakończ.
<laughs> Benarla.
A co ty byś mógł? Ty byś mógł jeszcze po poprogramować. Jest dwudziesta pierwsza, więc spoko. O, może pograj, bo też musisz jakby rozwinąć. To ci trochę zabawa. Tak śmiesznie ona w ciąży musi naprawiać. No trudno, tak wyszło. Dobra, pójdź, zjesz sobie. No tak, wiem, jesteś śpiąca. Ogólnie taki wielki masz ten brzuch, że szok. Jakbyś już była w trzecim trymestrze. I ty potem po prostu, nie wiem, czy ty jesteś, te, jesteś <laughs> jeszcze w stanie w ogóle skorzystać, ale może... Dobra, to ty może już nie graj, tylko ty byś e, programował. Bo już tutaj masz zabawę też do końca, a i tak to jest twój, tak, codzienne zadanie, więc chyba, chyba dasz radę dojść do łóżka. Tak, dałaś radę.
Dobra, to tutaj sobie programuj. Oj, biedna, źle się czujesz. No trudno. No trudno, kochana. Korzystasz? A, a ty będziesz musiał iść do pracy, a ty chyba masz wolne. Tak, ty masz wolne, a ty masz jutro wolne. Okej. Biedna, tak źle się czujesz ciągle. Ajajaj. Dobra, zjesz sobie, nie wiem, czy dasz radę zjeść, ale może. Ty nie musisz jeszcze, nie. Jeszcze możesz sobie pospać. No nie wiem, to chyba nadal w środku pada. Mnie to chyba naprawić aktualizacji i co, coś im nie wyszło ewidentnie, bo nadal mi pada w środku mieszkania, także... Mm, okej. Okej. I jakbyś ty skorzystała, to może byśmy spróbowali ten mural ogarnąć. Ale nie wiem, czy to jest możliwe. O, serio? Naprawdę? Okej, to jednak nie zrobimy tego. Bo tu chyba żadnych innych nie ma. No dobra, to pomalujesz sobie po prostu. Tak będzie najlepiej. Aha, już nie będziesz mogła.
Yalik?
No co mam zrobić? To co ty możesz zrobić? Oglądasz telewizję tylko. O, dobra, może tak zrobisz.
Harsha.
Się poskarżysz. O, dobra.
Hello.
To weź to maluj.
Yarb.
Możesz malować? No tragedia, co z tobą zrobić, kochana? A tutaj nikt nie strajkuje, może? Może trzeba tobą, tobą się gdzieś wybrać. Dobra. Idzie, jedziemy do Centrum Sztuki. Może tam jest gdzieś miejsce na ogarnięcie tego muralu. Chociaż wątpię, tak szczerze. No ale dobra, sprawdźmy to. Okej, jesteśmy na miejscu. Możemy tylko podziwiać. No i tutaj tylko możemy podziwiać, tak. Um, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Aha, tutaj. No. O, dobra, a tu jest na ścianie. Okej. Dobra, to weź może mural polityczny. Czy tutaj by to zadziałało? Może w Centrum Sztuki, więc to jest Centrum Sztuki, więc może... O, wróciłeś. Aha, my i tak jesteśmy tutaj, więc tego nie zobaczymy. W ogóle ja tutaj jestem chyba pierwszy raz, tak szczerze, w tym Centrum Sztuki. Może byłam raz niechcący, bo tak mi aż nie kojarzę w ogóle, że to jakaś kuchnia była. Ile ci zostało tego muralu? Dobra, może idź skorzystaj.
I czy my byśmy mogli tutaj zamówić jedzenie? O, tak, więc o, może ryba z frytkami było coś takiego. A to była zła łazienka? Aha, tutaj jest dla kobiet, okej.
Baranga.
Zamówisz, że będziesz mogła pójść? Tak, okej, no to super. Nie, czemu on kończy nasz mural? Resetuj go. Niech on nie maluje tego. Nie, nie chcemy, dzięki. Nie chcemy ten mural, może by nam się udało to zrobić. O, ty możesz jeść i możesz... Okej, no dobra, spoko, to przyspieszymy to, bo to trochę trwa.
Hooper. Ooh.
Dobra, mamy to. Udało się, nice. Zrobiłaś to. Super. No to teraz jeszcze jakiś strajk by się przydało ogarnąć. I co musimy jeszcze zrobić? Pocałuj kogoś na festiwalu. A kiedy jest ten festiwal miłości? E, to nie jest. E, młodości, a my mamy na miłości. Narodziny śniegu. Dzisiaj jest festiwal miłości! Dobra, ja ci jeszcze <laughs> krzyknęłam. My chcemy na festiwal miłości. A czemu nie możemy z nim? Dobra. Pojedziemy sami i go przyciągniemy. <laughs> Przyciągniemy? No po prostu weźmiemy, żeby do nas dołączył. Dobra, jesteśmy na festiwalu miłości i ty możesz... O! I zaraz powinieneś się pojawić. Jesteś, tak. Dobra, no to um, podejdź tutaj i ty też podejdź tutaj. Bo ty będziesz chciała ją pocałować. Znaczy ty go będziesz chciała pocałować, chyba tak. Oj. Syp płatki. Romantyczne, intymność i pocałuj w śniegu.
Oh.
Mm.
No i super, udało się. Dobrze, że to ogarnęłam od razu.
Washinoi Lonkas.
Mogłoby być nieciekawie.
Hooray.
A czemu to ty będziesz mu dawała różę? No nie wiem, tak wyszło. Ale wy jesteście słodziaki, tak się kochacie mocno. No i dobra, to tylko zostało protest. Ojejku, jakie to są też miłości, damn.
A gdzie ty? Zamów jedzenie? A co zamówiłeś? Aha, dango. E, a ty sobie skorzystaj i też będziesz mogła w sumie coś zjeść. Skoro twój chłop poszedł, to czemu ty miałabyś nie? Aha, to to chyba można od tego wykitować. To weźmiesz sobie ramen. A czemu ty wziąłeś to jedzenie, jak ty nie byłeś jakiś głodny? No ale dobra. Wziąłeś to wziąłeś. Ale dobra, no to już w sumie tylko jedna rzecz została do ogarnięcia, więc nie ma tragedii, tak myślę. To bo będziemy musieli się wybrać do tego mm, otoczenia z Zakochaj się po pierścionek twojej ukochanej, bo tam można kupić, z tego co mi się wydaje, gdzieś przy siłowni, bo jak wcześniej ogrywałam trochę sobie ten dodatek, to tak mi coś świta.
Bashakoibi.
Guna. Bem.
Nie wiem, chyba, chyba wy będziecie mogli wracać.
Seneke.
Tylko sobie nalej jeszcze tej herbatki, póki ona je. Jakie to są jakieś romansidła. A ty byś mogła w sumie poznać tych ludzi, bo ty musisz mieć tę, tą charyzmę, więc...
Thuri.
O, wstręt do niej czujesz. Aha, bo jest, bo co, bo co, jest w ciąży?
Shimmeray Jabeen Slawfish.
Nie podobają ci się jej fioletowe włosy?
Jabeen.
Oh, Kissanoi.
O, może, może jakiś punkt charyzmy. A może to są tylko te... Mm,
Ba.
gdzie jest te obok, o, o coś tego typu.
Honka.
No, chyba tak właśnie było. Dobra, będziemy wracać. No i dobra, wróciliśmy. Ej, a on z tobą nie wrócił? Niech ty też wracaj. Dobra, mm, to ty idź spać. A może jakieś barabara na koniec, bo ty byś chciała. On też by chciał. Dobra, to jeszcze się barbnijcie. Na koniec dnia, <laughs> powiedzmy. No. Tak, oczywiście, że ty lubisz intymność, kochana. Dobra, idź spać. Nie musisz reagować. Też nie musisz reagować. Powinieneś już dawno się przyzwyczaić. Oj, biedna. Musisz do toalety. No to leć do toalety. Czemu nie skorzystasz po prostu? Co ty, co ty tu odwalasz?
Ooh, Barig.
Weźmiesz resztki sobie. A co ty masz? Aha, analizę musimy zrobić tobie. No i ten protest, kurde. Ten protest to chyba będzie taki mały problem to ogarnąć. Muszę pamiętać, że tutaj mam zaglądać, czy ktoś nie protestuje, bo mam wrażenie, że raz ktoś protestował z czymś. Też ty jesteś nadal śpiący. A możesz sobie dokończyć ten obraz?
Byś chociaż ten obraz dokończyła. I potem pójdziesz spać jeszcze sobie. Bo jesteś, e, no, niewyspana. Okej. I potem będziesz mogła to sprzedać. O, już nawet fajne sumki masz z tych obrazów. No to fajnie. Okej, ty wstałeś, weźmiesz, tutaj zjesz i... O, i byś... I byś wysłał jeszcze. O, właśnie, bo ktoś chciał. <gasps> czterysta cztery, no nie, no na Plopsy zdecydowanie bardziej się opłaca. Ej, no to fajnie. A co, wysłałeś już to? Czy ci się to usunęło? Tak, usunęło ci się. Plopsy, Plopsy to jest to. Na Plopsy zdecydowanie wielkie sumy można naprawdę zarobić. Fajny hajs. Dobra, skorzystasz sobie. Ja chyba będę kończyła ten odcinek. No może to nawet tak tobie weźmiemy, żebyś ty też wystawiła to na Plopsy. Um, będę kończyć ten odcinek. No bo troszeczkę już zrobiliśmy i fajnie, że już aspiracje mamy prawie tutaj skończoną. W sensie nie wiem, czy coś jeszcze po tym jest, no ale ten protest został, więc ten protest tylko będzie do ogarnięcia. No i myślę, że w następnym odcinku bardzo możliwe, że już doczekamy się y, dziecka. Ale mam przeczucia, nie wiem, czy mam przeczucie, że to będzie chłopiec. Jakoś tak, takie mam wrażenie, się okaże, no, no bo nie sprawdzałam tego, więc nie wiem. Ale tutaj właśnie już nie wiadomo, kiedy będzie ten poród, więc prawdopodobnie no, będzie to już w następnym odcinku. A na dziś to będzie tyle. Dzięki za oglądanie. Będzie miło mi, że zostawicie lajka, subika, napiszecie, napiszecie komentarz i do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!